Samo się nie zrobi. Polsko, obudź się w końcu, ponieważ samo się nic nie zrobi tutaj w tej Polsce. Każde narzekanie, że tu się nic nie zmieni, że taka sytuacja jest ciągle i że nie jesteśmy w stanie tego zmienić. Uważam, że jesteśmy w wielkim błędzie, ponieważ Polska się rozwija, ponieważ coraz bardziej e, mamy świadome społeczeństwo obywatelskie, ponieważ jest coraz więcej programów, które dotyczą równouprawnienia, ponieważ zawieramy umowy z Unią, z Unią Europejską. Dzięki Konwencji Przeciwdziałania Przemocy wobec Kobiet mogłoby się to zmienić, gdybyśmy zdecydowały się w końcu zrealizować tą konwencję, żeby ona weszła w życie, żeby ją ratyfikowano, żeby, żebyśmy naprawdę starały się zadbać o nasz los.
Nie podoba mi się to, że kiedy idę sobie ulicą i często są jacyś panowie robotnicy na przykład, którzy sobie coś robią, takiego naprawiają różne fragmenty miasta, to często się odwracają i krzyczą siema laska albo mówią jakieś takie rzeczy, które są obraźliwe i fajnie by było, gdyby dało się to jakoś zmienić, wpłynąć na tych ludzi, że czasami ktoś może odczuwać stres albo czuć się po prostu obrażony takimi komentarzami.
Jak idę do pracy, a na trasie mam budowę, wiem, że albo ktoś za mną gwizdnie, albo coś powie o moim tyłku, um, albo generalnie jakby w innej formie zostanie zwrócona na mnie uwaga, której nie chcę bardzo.
Często mi się zdarzyło, że obcy mężczyźni mnie zaczepiali. Ja nie czuję się komfortowo, pozwalali sobie mnie dotknąć, przytulić i tak dalej, chociaż mówiłam nie wprost.
Często jak wracam sama do domu, to bardzo się boję.
Na pewno e, samo nie zrobi się uwrażliwienie społeczeństwa na kwestię przemocy wobec kobiet, na kwestię stereotypów płciowych.
Samo się nie zrobi. Nic nie zrobi się samo. Ktoś musi się oburzać, kiedy słyszymy, że, że to wina kobiety, że została zgwałcona. Ktoś musi się oburzyć, kiedy młodzi chłopcy śmieją się ze starej kobiety.
Są sytuacje, kiedy bez zadbanego wyglądu zostaję wykluczana w jakiś sposób przez otoczenie, szczególnie przez mężczyzn, na przykład e, współpracowników, szefów.
Kiedy nasze przyjaciółki, e, nasze matki albo żony, albo siostry e, doświadczają niesprawiedliwego traktowania ze strony innych mężczyzn, Jakichś napaści słownych czy, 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 czy cielesnych. Wydaje nam się to niesprawiedliwe. No i tylko czy pytamy siebie, no, skąd się to bierze i, i dlaczego?
Dziewczyny i chłopaki, przychodźcie na Manifę, to jest naprawdę bardzo fajna inicjatywa. Jest dużo do zrobienia w kwestii praw kobiet w Polsce. Musimy dołączyć do standardów europejskich, do, tworzyć te standardy i przede wszystkim wspierać wszelkie formy działalności feministyczne, kobiece. Mówię to też do facetów, pamiętajcie, to feminizm nie jest przeciwko facetom, ma wspierać prawa kobiet. Bądźcie ósmego marca na Manifie.